Roztōmili, posłuchejcie wiersz ô zielinach. Za starōm chałpōm je miedza, mycki se po ni skokajōm, zieliny a kwiotki roztōmiłe szumnie nad niōm wōniajōm. Posioło ich jaro, a matka ziemia u siebie schowała. Całe lato ich w dziyń a w nocy jak dziecka ôpatrowała. Gaździno ze starkōm, jak do aptyki na miedzę chodziły, zieliny targały, wiązały, a pod bōntramym suszyły. Na co kiero je, na isto dycki chnet wiedziały, a jak ni, to se w ksiōnżkach wartko poczytały. Jak yny kogosi w chałpie jakosik nimoc chytała, to starka już wodym warziła, zielinę niōm zalywała, gorski sie to piło, gor dzieckōm gymbami krzywiło, ale sie kiejsi nimocnych yny tak w chałpie lyczyło. Każdej zielinie Pōnbōczek z nieba pobłogosławił. Do kwiŏtkōw a do listkōw jakisi lykarstwo wraził. Coby ludzie sie cetlami a żodnōm chemijōm niy truli, gdo zielinami sie roz wylyczy, tyn to chnet zrozumi. Baji ajbisz chrōni strzewa, je tyż fest dobry na kuckani. Babski gniew lyczy żylaki, nyrki, a pōmogo na scani. Basakir je dobry na nerwy, a w nocy na dobre spani. Biedrziniec, jak kogosik ôdymo, na skōrę a na ôdkuckani. Fortusznik, jak boli żołōndek, a na wszyski babski nimoce. Haniczka na żyły, wilka zapolynia, a na spokojne noce. Szczyrbek, jak gdo mo dychę, czerciniec na wszelki boleści, wanieliczki na wszystko inksze, pod strzechōm sie ich kupa zmieści. Tōż na miedzy sōm lyki na wszystko, co świerzbi a boli, za darmo, ôd matki natury, tōż korzystejcie do woli. Jak niy wiycie, co je na co, w zielniku se poczytejcie, abo starej dziedzinski zieliniorki sie ô to spytejcie. Wiszōm suche zieliny pod bōntramym, na zimę czakajōm, w tyn czas nejwiyncyj ludziōm w chałpie pōmogajōm. Jak ich starka zaparzōm, to dziepro ôżywajōm, nimoce, strach a boleści chneda przeganiajōm.